Masz pojęcie, co się działo wczoraj w klasie? Mira, patrz, Alex nie zamknął swojej szafki. Chyba coś się tam świeci. Wow, tu jest kilka sejfów. Ciekawe, co się w nich kryje. Może lepiej ich nie otwierać? Nie, nie róbcie tego, proszę. Gdzie my jesteśmy? Myślę, że to nowy challenge. Jakie to ekscytujące. Mogę zacząć? Proszę. Jestem pewna, że w tym sejfie jest coś pysznego. Trochę nie zgadłam, ale to też całkiem fajne. To góra popytów. Są troszkę dziwne. Ładnie pachną. Ojej, są jadalne. Mila, zwariowałaś? Nie można jeść gumy. Nic nie rozumiecie. To nie guma, to żelki. Są takie pyszne. Chcę zjeść je wszystkie naraz. Ledwo mieszczą mi się w buzi, ale daję radę. Masz szczęście, zazdroszczę. Dokładnie, nie miałabym nic przeciwko temu, żeby spróbować. Było pyszne, Obiadłam się. No to może oddasz nam ostatniego popyta. Proponuję, żebyśmy sami go wzięli i nikogo nie pytali. Ja wszystko widzę. Nie dotykajcie mojego popyta. Poradzę sobie z nim sama. Okay. Dobra, dobra, zajmę się moim sejfem. Co to jest? Nie mogę uwierzyć własnym oczom. Tu się coś rusza. O nie, to żywe robaki. To straszne, nie chciałbym być na Twoim miejscu. się to ode mnie. Myślę, że Twoje robaki trafiły prosto do Mili. Co ty zrobiłeś, Julie? Zabieraj to wszystko. Uspokójcie się, potrzebujemy tylko odkurzacza. Mila ma robaka tuż pod nosem. To wcale nie jest śmieszne, Alex! Wystarczy. Mila, nie martw się, już je sprzątam. Wyłącz od kurzecz, bo zasysa mi usta. To było naprawdę zabawne. Ojej, zobacz, co się stało z Milą. Moje usta wyglądają jak po botoksie. To wszystko twoja wina. To wina Alexa! Ciągle się śmiał i mi przeszkadzał. Trzeba mu dać nauczkę. Co zrobiłeś, Julie? Mam w buzi robaki. Teraz my się pośmiejemy. Przy okazji, chyba zapomniałeś o swoim sejfie. Jest tu jakaś dziwna buteleczka. Nie mam pojęcia, co to jest. Chyba muszę to spróbować, a wtedy wszystko stanie się jasne. Czujesz coś? Chyba coś się ze mną dzieje, ale nie rozumiem, co dokładnie. Mila, spójrz. Aleks jest coraz mniejszy. Ojej. Ale pasuje mu, wygląda naprawdę uroczo. Alex, trzymaj się mocno, zaraz cię wciągnę na stół. Dzięki Mila, ale mogłaś być troszkę bardziej ostrożna. Jesteś teraz taki słodki, Alex. Zostań taki na zawsze. Na razie mi się podoba. Wow, popyt. Wreszcie będę mógł go spróbować. A nawet na niego wskoczyć. Świetnie, to nawet lepsze niż trampolina. Co ty robisz, Alex? Cieszę się życiem. No, naprawdę, jest taki słodki. Ten pocałunek jest specjalnie dla was. Dobra, wystarczy tego skakania, zmęczyłem się. A może troszkę się pobawimy? Jeszcze czego? Nie będę się wygłupiał. Nie musiałeś mnie gryźć, mogłeś po prostu powiedzieć nie. Ale to przecież świetna zabawa. Zabawa? Pokażę ci prawdziwą zabawę. Walcz! Co ty wymyśliłaś, Julie? Chcę, żebym pokonał robaka. Łatwizna. Znokautuję go jedną ręką. Na razie coś ci nie idzie. Nic nie szkodzi, wciąż mam szansę na wygraną. Dobra robota, Alex. wygrywasz! A masz, ty, głupi robaku! Niewiele zostało. I wygrałem! To się nazywa prawdziwa moc. Fajnie zrobiłeś na miłą niespodziankę. Myślę, że czas wracać. Jesteś w swojej dawnej formie i bardzo się z tego cieszę. Czy tym razem ja mogę zacząć? Nie mam nic przeciwko. Widzicie to? Dostałam nowego iPhone'a. Jest taki fajny. To nie powód, by się przechwalać. Wszyscy powinniście mi zazdrościć. Nigdy nie będziecie mieć takiego telefonu. Alex, nie psuj mi kadru. Oddaj to. Zabiorę sobie ten telefon. Wygląda na to, że to trochę potrwa. Dajcie mi go. Wystarczy. Co robisz, Mila? Oddaj ten telefon natychmiast. Nie przeszkadzaj mi. Ja gram. Właściwie, to ja też chcę. I co z tego? Nie obchodzi mnie to. Co wy zrobiliście? Upuściliście mój telefon. Ups, niezręcznie to wyszło. Co z nim, Alex? Powiedz mi. Lepiej, żebyś tego nie widziała. O nie, tylko nie to, rozbił się. Przepraszamy, Julie. Nie chcieliśmy tego zrobić. Nie kłóćmy się, tylko zobaczmy, co jest w moim sejfie. Wydaje mi się, że słyszę jakiś dziwny dźwięk. Co tam jest? Nie mogę tego wyjąć. Ach, to coś ucieka ode mnie mogę uwierzyć własnym oczom. To żaba. Mówisz poważnie? Nie wierzę. Niech ktoś się zdejmie z głowy. Przykro mi, ale jej nie dotknę. Uff, chyba udało mi się jej pozbyć. Nie, właśnie skoczyła na mnie. Ale ubaw. Jest taka oślizgła, zabierzcie ją. Co ty zrobiłaś, Julie? Prawie ją połknąłem. O! Oh. Myślę, że niepotrzebnie się jej boimy. Zobaczcie, jaka jest słodka. A jeśli to zaczarowany książę? <laughs> Spróbuję pocałować żabę, żeby zdjąć zaklęcie. Działa! Mila pocałowała żabę! I co z tego? Musiałam to sprawdzić. A ja muszę sprawdzić, co jest w moim sejfie. What? Tu jest jakiś cylinder. Nie wiem, co z nim zrobić. Spróbuj go założyć i sprawdź, czy na ciebie hmm. pasuje. Oh. Ostrożnie, Mila! Twoja żaba wskoczyła do cylindra! Zobacz, co się z nią stało! Teraz wygląda, jakby była z czekolady! Rzeczywiście! Tak, to czekolada! Jest pyszna! Wiem już, jak działa twój cylinder! A ja wiem, co do niego włożyć! Co ty robisz, Julie? Właśnie zamieniłam swój telefon w czekoladę! Świetny pomysł! To jest takie dobre. Ja też muszę coś zamienić. Ale ja nic nie mam. Spójrz, Julie! Alex sam zamienił się w czekoladę. Co robisz, Mila? Po co ci jego palec? Zostaw nie nic tego. Masz rację, jakoś o tym zapomniałam. Wiem, jak odzyskać Alexa, trzeba tylko zdjąć cylinder. Dzięki, Julie! Teraz moja kolej, żeby zacząć. Wydaje mi się, że tym razem trafiłem na coś dobrego. Wow, koktajl czekoladowy. Wygląda niesamowicie, podzielisz się? Najpierw trzeba go jakoś otworzyć. Jesteś taki niezdarny. Musisz tu pociągnąć. Dzięki. A teraz podzielisz się ze mną? Oczywiście, że nie. Jak mogłaś w ogóle o tym pomyśleć? Sam wszystko wypiję. A tak w ogóle to jest pyszne. Cibus! Pomogłam Ci. No dobra, Tomasz. Co ty robisz, Julie? Rozlejesz mi cały koktajl. Gdybyś się podzielił, zostałoby ci więcej. Bardzo śmieszne. Przyszła kolej na Mile. Nie chcę tego otwierać. W środku na pewno jest coś niesmacznego. No i proszę, śmierdząca ryba, a nie mówiłam. I co ja mam z tym zrobić? Nie mogę tego włożyć do ust. O, pospiesz się i jedz, bo się udusimy. Ale ja nie chcę. Dobra, tylko dla was jestem gotowa to zrobić. Jakie to obrzydliwe. Ochyda. Już nigdy w życiu nie zjem ryby. Jeszcze trochę zostało. Zjadaj szybciej. Dobra, dobra. Chyba lepiej zjeść tę rybę w całości. Niewiarygodne. Jak to możliwe? Nie sądziłem, że Mila jest do tego zdolna. Ostrożnie rzuciłaś mi w twarz rybinkę kręgosłupem. To było zabawne, nie bardzo. Otwórz swój safe. Tu jest tylko jeden cukierek. Co mam z nim zrobić? Chyba po prostu go zjem i tyle. Dobry, ale bardzo, bardzo mało. Tylko jeden cukierek. To dziwne. Zgadzam się. Ojej, co się ze mną dzieje? Masz cukierki na całej twarzy! I na rękach Cukierek był magiczny Spójrzcie, na miejscu zjedzonych cukierków pojawiły się nowe Czy ja też mogę spróbować? Świetnie, to jest takie dobre Patrzcie, teraz też jestem cały obsypany cukierkami Niesamowite, bardzo mi się podoba Mila, chcesz? Nie, dzięki Jesteś dziwni Tura, nowe sejfy Jestem gotowa, by otworzyć swój. Ojej, jest w nim słoik Nutelli. Tak, w dodatku taki duży. Super. Uważaj, gdzie rzucasz śmieci, Julie. Auć, to boli. Przepraszam, Nutella sprawiła, że jestem nieuważna. Nie mogę się doczekać, żeby jej spróbować. Spójrzcie, jakie to czekoladowe. To prawdziwa uczta. Ja też chcę. Świetnie. Dostanę chociaż trochę. Dzięki. Nie waż się więcej zbliżać do mojej nutelli, Alex. Nikomu jej nie oddam. Julie, cała się umazałaś! co z tego? O nie! Moja ręka utknęła w słoiku. Wygląda na to, że ktoś potrzebuje pilnej pomocy. Ciągnij, Alex. Nie chcę tak chodzić przez całe życie. Ciągnę, ale nie udaje się. Pomocy! Przewrócę się! Oh. Ale sama kazałaś mi ciągnąć, prawda? Wow, mam teraz swoich Nutelli! Jeśli chcecie wiedzieć, co u mnie słychać, to jest ok. Szczerze mówiąc, nie chcieliśmy o to pytać. Dlaczego wzięliście moją Nutellę? O, dobrze, że jeszcze trochę zostało. Czas sprawdzić, co jest w moim sejfie. Fu! Szybko załóżcie maski przeciwgazowe. To ser pleśniowe. Nie potrzeba masek przeciwgazowych, jeśli szybko go zjesz. Myślę, że Mila potrzebuje naszej przyjacielskiej pomocy. Właściwie to nie, nie prosiłam o pomoc. Chyba się udało. Prawie wszystko zjadłaś. Jak to możliwe? Zaraz zwymiotuję. Ledwo się trzymam. Dobrze, że wszystko jest ok. Pozostał tylko mój tajemniczy safe. Wydaje mi się, że w środku jest czarna dziura. Nieważne co jest przechowywane w sejfie, ważne jest jak się z tym obchodzisz. Życzymy Wam, abyście zawsze podejmowali właściwe decyzje i wychodzili cało z najtrudniejszych sytuacji. Wszystko jest w Waszych rękach.